Wystawiłem trzydziestkę, żeby się prezentowała zajebiście. Żeby Emilka z Podlasia wiedziała, że tu bogactwo w tym kraju. Emilka z Podlasia Chicago, chyba tak się nazywa kanał owej dziewczyny. Zobaczcie, co mi przywiozła. I to nie wiem, czy to z Polski, czy to ze Stanów, ale to kurde, w Polsce takich rzeczy to nie robią chyba, ty. Szalony farmer. Zobacz, jaki termos. Żebym na live, na live'ach nie musiał ze skarpety doić. Kto tam kiedyś uczęszczał na live'y, to wie mniej więcej, o co chodzi. Tu mam słomkę nawet, także będziemy siorbać. Live'y oczywiście będą, wrócą na kanał, ale no kiedy będzie więcej czasu, podejrzewam jesień, zima, zobaczymy. Póki co to wiecie, <clears throat> wszystko goni dookoła i jak się robi, to się męczy, a jak się męczy, to się odpoczywa, a nie gdzieś tam później jeszcze po internetach wieczorami. E, także to, to, to i zobaczcie co tu. <laughs> Cookies, kurczę. I tu coś podobnego. Jakieś czekoladki, cukierki, coś fantastycz-, fantastycznego. Proszę Państwa, Milky Way. Mm. Także to, to tak. Porcja obiadowa. O. No i co? Emilka była. Akurat kurczę, kamerki nie miałem na zewnątrz. No ale to też nie jest osoba, która pcha się na, yy, na ten, na afisz, tak? O. Też sobie cenię takich ludzi. Nie tak jak ja. Że wszystko trzeba zarejestrować. <laughs> Wygłaskała Emi oczywiście, bo Emi jest na cześć Emilii. Emilki. Albo Emilii. To to samo imię? Kiedyś chyba ktoś mi mówi, czy to to samo, czy nie. Emilka. Yy, na cześć Emilki. Emi jest nazwana, czyli no, super piękna kuska, która zostaje u mnie. Póki Emilka nie wróci ze Stanów i ją zabierze. <laughs> No i tak, no. Proszę Państwa, idziemy, oznaczymy Emilkę. O, nawet dla Abi się dostało i dla Kiera. Jakieś żołądki chyba, nie wiem co to jest. Już Abi jadła, także sorcik super. Super sorcik. Emilka. Emilka. Emilka Chicago. O, o, o. Emilka Chicago. Jest tych buziaków, serduszków, kurczę, wszystkiego. Gdzie ci to przykleić tu? Jak odpadnie, to będziemy mazać wtedy. O, cyk. O. Dzięki wielkie za wspieranie, za wielkie, wielkie zakupy. To jest wielka, wielka pomoc w utrzymaniu całej farmy wszystkich zwierząt. Także dziękuję wielkie, że chciało ci się Że się pofatygowałaś, no i że wygłaskałaś nasze kochane kozy. To też jest bezcenne właściwie. No kurczę, to sam widok, sam widziałaś. No, kto tego nie przeżył, ten, ten chyba nie zrozumie, jak to działa, że te kozy relaksują po prostu samym widokiem, sam, samym jestestwem. Dobrze, Emilko, dziękuję raz jeszcze, szerokości, dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień. I jak będziesz miała więcej czasu, to nadrabiaj super produkcję, bo trochę się działo, dobrze być w temacie. No przyjdzie jeszcze czas, e, może w zimę bardziej. Jakaś biała czekolada z czymś ciemnym. Mmm, faktycznie biała czekolada. Mm. O, zobacz. Oszukana paczka. Emilka. Dwa papierki. <laughs> O, co? Przeżuwaczki. Wy już do dojenia czekacie? Z łysym? <laughs> Też nauczone procedury kończącej dzień. Cześć, Emi, cześć. Wygłaskana dzisiaj, każda jedna. A wy coraz bardziej żółte się robicie, biszkoptowe. Hmm? Co, dziewczyny? Mniami? Mniami już się ładnie oswoiła. Daje się podejść. Hmm? Mniami. Jeszcze taka, wiadomo, zdziwiona trochę. No ale już, już jest super, mega postęp. Mniami. Piękna kózka. Co, perełki? Aria? Kiełbasa? Jak tam? Soli więcej liż. <laughs> Kurczę. Zalecam. No, lizawki więcej. Tak jest. Póki się nie obsikuje, to wiecie, to jeszcze można pogłaskać. Ale już ono, jakie odruchy ma. Do, wal- do walczenia, przepychania się. Ale tutaj pokrzywami. Daj ziołem. Caria, doimy czy nie? Ciebie nie. A już ktoś był pierwszy.
Nie odstępują na krok. Co? Dobrze, ty zostajesz ze mną póki co. Póki Emilia. Emilka nie zabierze. Emilia. To samo. Nie? Malutka? Nie? No to ja nie wiem. Dobra. Już. Zasłużyłem dziś na kolację, proszę państwa. Holujemy. Start był dobry. Nie mogłem z trzcin ruszyć. Ale już bym powiedział, że osłabła rybka. A coś długiego to amur będzie, tak? Węgorz! Nie piernicz, że to węgorz na kukurydzę. Węgorza złowiłem. Na kukurydzę, zobacz. To te, co ja wpuszczałem. Ale jaja. Zobacz, jakie jaja. Normalnie węgorza złowiłem. Na kukurydzę z miodem. Ale akcja. Ja je wpuszczałem, one miały, kurczę, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia centymetrów. Dobrze, że żyją, czyszczą staw. Ile on ma? Ponad pół metra. Pół kilo gdzieś ma. Czuję na wędce, że trochę waży. Dobrze, że nie połknął, ale na kukurydzę węgorza? Masakra. Dawaj go do wędzarki od razu. Dobre jaja. Jak go zdjąć, żeby nie upierdzielił. Że to agresywne. Szczypcy. Siedź tu. Szczypce by się przydały. Dobrze, że haczyk na wierzchu jest. Kurwa, on waży trochę, ty. Z kilogram ma. Nie no, kilo nie, ale <laughs> już się podnieciłem. Ty telefon schowaj, bo zaraz się podniecisz. Jak go złapać teraz? Elektryczny może. Może capnąć, nie? Hm. <laughs> Nie gryzie. Przez siatkę go, żeby się nie wyśliznął. Kurde.
No kurde, śliski. Poszedł. Ale jaja. Jak bryty. To i te jesiotry tu mogą żyć. Ja przecież sześć sztuk jesiotra wpuściłem. Po roku je widziałem, ale już później nie. Węgorzy to ja w ogóle nie widziałem, jak wpuściłem. Tak zniknęły, no wiadomo, bo one przy dnie. Na kukurydzę, kurde. Nie do wiary.
Tam z kuchni.
Wygląda jak kukurydza albo groch.
No właśnie.
Siema Wojciechu.
Dzień dobry.
Co masz? Abi czeka.
Mhm.
Dla Abi czy dla Klakiera?
Śniadanko.
Ole okoń.
Zostaw, zostaw Abi.
Uciekaj.
Zostaw Abi. Abi, zostaw.
<laughs> Ona ryby nie widziała chyba.
Zostaw, zostaw.
W wiadrze.
Zostaw Abi.
Się zdziwiła.
Zostaw. To nie dla ciebie.
Ale żywy, ty. No to...
Jeden dzień w basenie siedział. Czekał.
Ale będzie ganiał tą rybę.
No i dobrze.
Myślałem, że mniejszy on. Ile on ma? Z dwadzieścia centymetrów prawie, nie?
No, gdzieś tyle.
To już, już taką pochłonie rybę.
siedemnaście chyba. Ale i nawet większą.
No, one mają te pyski, jak się wkurzy, to i dużą zje, nie? Ale jak ma drobnicę, to małą będzie siekał.
No, ciupak będzie. No tyle dobrze, że to nie jak szczupak będzie, by tylko małe będzie.
Dobry jeden na razie. Aż tutaj od Emilki z pozdrowieniami, z uściskami, z całusami.
Dziękuję bardzo.
O, a my idziemy wpuszczać rybkę. To dawaj garbusa.
Zbychu, jak go zobaczył, mówi, ja cię sole, coś ty to chycił. Wariacie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, chłopie. Spokojnie.
Zdręgę będzie ganiał.
Idź, idź.
Wiadro woli. Od tego stawu.
Wystraszony.
Poszedł.
Poszedł.
No to teraz na spinning można łowić.
Żyj.
Wojciechu, zakładaj gumę. Profesjonalny wędkarz.
Popuść, możesz popuścić mi tam wędkę?
Sam dasz radę, profesor? O, ledwo kamerę zdążyłem odpalić. Już, już Wojciech wyjął. Kurde, z dziesięć kilo. Ledwo podniósł. Może dłuższy od tamtego, co ostatnio miałeś, co?
No, bardziej chyba grubszy taki.
Mi się wydaje właśnie, że nie grubszy, a dłuższy.
Mm.
O, i pijawa.
Czyli tutaj trzeba ciepać tam, bo tam młodzieży siedzi po lewej, a tu trzeba rzucać tak, gdzie ja rzuciłem na środek.
Dasz tego do wyciągania? Bo tutaj trzeba go wepchnąć trochę. I duszek.
O. Hmm? Chcesz fotkę? Pamiątkę? Wody. No, z półtorej kilo. Na święta w sam raz, nie?
Mhm. Takie fajne mogą być.
O.